Zabiłeś mojego męża. Gdybyś nie zmienił ustawy, byłby już na emeryturze i by żył. Tymi słowami przywitała premiera Tuska jedna z kobiet, której mąż zginął w kopalni Śląsk. Dziennikarzy przy tym nie było. Nie wpuszczono ich na spotkanie z rodzinami górników, którzy byli ofiarami tragedii. Wściekłe i zrozpaczone kobiety atakowały premiera, że do tej pory nic nie wiedzą o swoich bliskich. Od tragedii na Halembie nieustannie powtarzaliśmy, że jest tylko kwestią czasu, kiedy dojdzie do kolejnej katastrofy, w której zginą ludzie. Z mordu na Halembie nie wyciągnięto żadnych wniosków. Przez kolejne lata sytuacja w górnictwie nie uległa żadnej zmianie. Nadal szafowano życiem ludzi w pogoni za zyskiem, narażając ich na śmierć. Tym razem wśród zabitych byli ci, którzy dopiero rozpoczynali swoją przygodę z górnictwem, ale także ci, którzy gdyby nie zmiana ustawy, która nakłada na nich obowiązek odrabiania chorobowego, mogli już przejść na zasłużoną emeryturę, bo w górnictwie na dole przepracowali ponad dwadzieścia pięć lat. Dla tych pierwszych rząd nie ma pieniędzy na inwestycje i poprawę bezpieczeństwa, co wymusza pogoń za każdą toną. Dla tych drugich miał ustawę, która ich zabiła, która każe im robić na kopalni do śmierci. To także kolejny wymiar tej tragedii i dowód, że dziki kapitalizm, o którym mówi autor programów o katastrofach górniczych, wcale nie zaczyna się na dole, lecz tam się kończy. Zaczyna się na samym szczycie.